Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku, tym ładnym widokiem. Dwie palmy, wojownicy na słoniu. To już pokazywałem nieraz i jeszcze pewnie nieraz pokażę, bo to jest taki symbol tutaj miasta. No nie pisany oczywiście, ale jest to w głównym punkcie. Każdy, kto zna, kto tutaj mieszka, czy kto tutaj był. Punkt zborczy, obok jest Pub Street. Także rozpoczynamy ten odcinek. Jesteśmy kontynuacją poprzedniego odcinka. Ja teraz jestem na mieście. Kto widział poprzednie materiały, ten wie, o co chodzi z tym tutaj, z tą tubą, z tym rulonem. Jeżeli nie oglądaliście, to przechodziłem i by mnie teraz to uderzyło, wiecie? Dosłownie parę sekund za mną pieprzło to w dół. Trzeba uważać, wiatr zawiał, wiecie? Trzeba patrzeć do góry, żeby komu dachówka nie spadła. Chłopaki tam siedzą na dachu. Widzieliście? I to by mnie dosłownie w łeb uderzyło tym i ten, nie? Tym dachem. Ja w ogóle elektryczny chodzę teraz po tym, jak mnie ten tuk-tuk pół roku temu pieprznął. Wszystko się dobrze skończyło. Ale jakieś tam minimalne ślady to i do końca życia zostaną. Ale chodzę elektryczny, uważam, jak przechodzę przez ulicę i tak dalej, nie? Tak aż nadelektryczny jestem. Naleśniki z bananami, można z czekoladą, z jajkiem jeszcze i tak dalej. Miasto rozkopane, też trzeba uważać, jak się na studzienki wchodzi, bo nie wiadomo, jak oni to zrobili. Też dużo jeszcze takich dziur jest, także warto patrzeć też i pod nogi, i na górę, i za siebie. Trzeba mieć oczy dookoła głowy. Ja powoli kieruję się na bazę i później będziemy dogrywać kolejne epizody tego odcinka. Jutro planuję wybrać się skuterem trochę za miasto. Na kierownicy będę miał zamontowanego drugiego iPhone'a do nagrywania, bo telefonami nagrywam, to już wiecie. I będę się starał wam coś tam nagrać więcej, znaczy mieć dwie perspektywy. Jedną to tutaj z ręki, z komentarzem, a druga będzie na przebitki, tak jak jadę motorem. Nowy fast food powstał, gościu namawia tutaj na ulicy przez megafon. Tam stoją. To trochę tak po chińsku wygląda, ale nie ma żadnych chińskich tych znaków.
Tylko jakiś Dżingis Khan czy inny władca chiński lub mongolski. Na pewno nie jest to khmerskie. Jako że ten odcinek to jest kontynuacja poprzedniego, to ja już swoje kroki na dzisiaj zrobiłem. Może wskoczę dziś do basenu, ale to jeszcze nie jest pewne. Na razie idę do góry i kończymy ten epizod. Oczywiście odcinek się jeszcze nie kończy. Widzimy się później, a z wami widzę się po prostu po tak zwanym cięciu. Słuchajcie, mamy już dzień kolejny, zabieram mój uchwyt, montuję i jedziemy w trasę na wiochę. Co to za wyciek? Jakiś wyciek mam. Słuchajcie, trzeba jechać pierw na warsztat. Dobra, pojedziemy na warsztat. Dobra, słuchajcie, nawet nie będę tego montował, tylko jadę na warsztat. Też mi lusterko musi to poprawić, bo jest gwint zepsuty. Niech mi to zrobi, niech wymieni olej, zobaczy te wycieki. No dzisiaj taki dzień. Nie wiem, czy dojedziemy gdzieś na wiochę, bo może zostawię skuter i tyle, i się przejdziemy. No ale już coś do przodu. Słuchajcie, zajechałem na warsztat. Tutaj mają jeszcze taką Hondę. Nie wiem, czy to teraz remontują, czy na sprzedaż to jest, a może na wypożyczenie. Chyba raczej albo na sprzedaż, albo komuś robią. Przejechał się teraz moim, będzie mi tam robił. Jak już robić, to już inne rzeczy też zrobić, niech zobaczy, co tam jest. No właśnie, coś mi tam to nie tak chodził ten skuter, nie? No, nie wiem, czy on jest może po wypadku w ogóle, nie? Czego niedawno kupiłem. A u Krzysztofa jest ten drugi taki sam i no jest różnica, nie? Niech porobi chłop wszystko. Wyciek oleju musi mi zrobić, olej niech wymieni. No i dobra, słuchajcie, skuter został w szpitalu, będzie leczony. Jak wyleczą, to zadzwonią. Ile będzie kosztowało, nie wiem, bo mówią, że to, jak to się mówi, wyjdzie później, bo faktycznie to może coś powychodzić. Wymieniłem się kontaktem, będą mi na bieżąco mnie informować o sprawie. No w takim razie dzisiaj nie nagramy już w dzisiejszym filmie materiału z jakiegoś wyjazdu. Ten uchwyt też oni mi zamontują, tam jeszcze lusterko poprawią. Jak coś jest z przednim kołem, nie wiem, czy ociera, czy to łożysko.
W każdym bądź razie też będzie naprawione. No i w kolejnym odcinku pojedziemy. No, miałem dobre chęci, ale ja już tak czułem, że on jest lekko zwichrowany, że coś się z tym skuterem nie tak. Kupiłem go od handlarza tanio, wiadomo jak to jest. Kupił, umył, wypastował. Ale też facet taki, który miał dobre opinie, nie? Bo to przecież wiadomo, że ja mu wystawiam opinię. On nawet się później jeszcze ze mną kontaktował, czy wszystko w porządku. Taki chciał być, że nie unika mnie. Sam się odezwał, czy, bo ja mówię, że do Siem Reap go będę wysyłał, czy jeździsz, czy wszystko w porządku z tym tego, nie? No za tą cenę to się tego spodziewałem, że tam coś trzeba będzie zrobić. Zaskakujący akumulator działa cały czas, zapala bez ssania, gdzie pamiętam u Krzysztofa ten sam model, trzeba było na ssaniu zapalać, że jest okej, nie? A wiadomo, że takie sprawy się będą zdarzać. Tutaj tanie są takie w miarę naprawy. Zobaczymy zresztą później wam powiem, ile to kosztuje. Tanie, drogie to pojęcie względne. Jak zrobią mi go, to pojadę nad jezioro Tonle Sap, tutaj pod miastem. Jest to największe jezioro w tej części Azji, w Azji Południowo-Wschodniej, które już teraz nie powiem, ale kilkudziesięciokrotnie zmniejsza swoją powierzchnię w czasie suchym i w porze deszczowej, tak, że wpływ rzeki właśnie Tonle Sap rzeka zmienia swój bieg. No i w porze suchej jest tej powierzchni kilkadziesiąt razy mniej. No ale byłem już nad tym jeziorem, fajnie tam jest, są wioski na palach, wioski rybackie, naturalne, po drodze też wsie, łódki, szkutnicy, ci co sieci robią, sprzedają, drobne przetwórstwo, tam można też rybkę kupić tanią. A tymczasem idę do sklepu kupić kieliszki do jajek na miękko i jak już kupię kieliszki, to i kupię jajka, trzeba zacząć powoli takie rzeczy jeść, czyli keto. Jedzenia ostatnio bardzo mało na moich odcinkach, więc na koniec zaczekajcie, będę miał dla was niespodziankę. Także, ale to na koniec filmu. Street foody jeszcze nieczynne, bardziej na wieczór. Macie od razu z cenami. Tutaj kolejne. I tu kolejne. A ja tymczasem idę upolować kokosa jeszcze. W międzyczasie nim kupię to, co kupić miałem, czyli zgrzewkę jajek i kieliszki do jajek. Co więcej, pieprzu nie mam. Muszę kupić pieprz. Najlepiej by było z takim młynkiem od razu. No i kupować w ziarnach, bo jest to pewniejsze.
Słuchajcie, po drodze kupiłem zapalniczkę. Koszt 50 groszy na polskie. To gdzie oni zarabiają? Gdzie jakaś marża jego? Gdzie transport i tak dalej? O podatkach nie wspominam, bo to przecież nie ma żadnych. A chyba że mi się wydaje, że może tak być, że firmy, które dostarczają papierosy, wrzucają im to darmo jako gifty i oni później to sprzedają. Po prostu weszło, dostali za darmo, więc za ile sprzedadzą, tyle będzie na czysto. Ale z drugiej strony nie ma tu żadnej reklamy. Przecież jakaś nalepka jest. Nie, to jest ostrzeżenie tylko. Także trochę dziwne, bo jakby to jakaś firma, która sprzedaje papierosy, no to powinna jakieś reklamowe ze swoją nazwą, ze swoim logo im wrzucać. Nieważne. Ważne, że tanio. Idę wpierw tutaj na kokosa, a później uliczkami bocznymi, innymi niż zwykle, do supermarketu. Tutaj na kokosa już tu byłem w poprzednim odcinku. Kokosa wypiłem na biegu, od razu jak mi tylko podała. No i odłożyłem skorupę i poszedłem, bo nie zapłaciłeś. Cofnąłem się, musiałem zapłacić. Znają mnie tam, ja tam często przychodzę, nie ma problemu. Tutaj kiedyś był tętniący życiem tak zwany night market, ale już w godzinach popołudniowych się otwierał, a co niektóre stoiska były pootwierane od rana. No i też dobre żniwa tutaj mieli. Tutaj spokojniej. To też niedawno ta przejazdówka została otwarta w ogóle. Widzę, że tam z przodu, daleko dalej, gdzieś się coś konkretnego buduje. Ale my tam nie będziemy szli, my tutaj skręcimy w prawo i do marketu. Zresztą te shop house'y to też są nowe budynki, to mają jakieś 2-3 lata. Kwiatostan. Tam na kablach kolejny, na tej plątaninie wróz. Dobra, tutaj ten market. Teraz wyzwaniem będzie przejść tutaj przez ulicę. Okna wiozą.
Słuchajcie, jestem w sklepie, nie ma takiego kieliszka, żeby to był z fajansu, czy przynajmniej jakiś drewniany, z bambusa. Są metalowe miarki do alkoholu, czyli powiedzmy tam setka, pięćdziesiątka do mierzenia alkoholu i to też by się nadało, ale nie chcę metalowego. Kupiłem maszynkę do cięcia włosów, zbyt wielu włosów nie mam, ale brodę przyzwyczaiłem się czymś takim podgalać i czasem jak mi włosy bardziej urosną, to ciężko później żyletką się na łyso ogolić, więc się przyda. Jeszcze się przejdę, zobaczę wagi, bo to jest inny sklep, tu nawet widzę, że ceny lepsze niż w poprzednim sklepie, w którym byłem. O, mamy właśnie, widzicie, wagi. O kur... 115 dolarów za taką wagę, proszę Państwa. Nie opłaca się. A tutaj ta sama waga, która w tamtym sklepie 45, właśnie identyczna z zegarem, 45, tutaj 18,50. Bierę. No. Także takie tutaj trzeba porównywać te ceny. No w poprzednim sklepie 45 dolarów chcieli, nie? Za tą samą. Identyczna firma, wszystko to samo było. No dobra. No to już. Dobrze, że się nie skusiłem. Kiedyś to byłem, tak nie zwracałem uwagi. Trzeba jednak zwracać uwagi, bo różnice są kolosalne, proszę Państwa. No kurczę, powiem Wam, nie wierzę wręcz, nie? 4,50 dolara trzy takie gąbki? To jest niemożliwe, nie? I to one <laughs> już, kurczę, one już tak wyglądają brzydko, jak brudne, same z siebie. I 4,5 dolara, czyli ponad dolar jedna taka gąbeczka. Coś chyba nie tak, nie? Albo ja już nie jestem z cenami na bieżąco. Pewnie pójdę do innego sklepu i będzie $1,50 za 3, nie? Także tak tu niestety trzeba działać. Teraz chiński Nowy Rok to z Chin nic. Zresztą takie rzeczy trzeba na bieżąco kupić. Ja mam tam do zmywania naczyń, ale chciałem dokupić. Ale chyba jednak trzeba będzie wrócić do zamawiania z Chin. Na razie ta waga jest ok cena. To tak samo, no w Chinach bym ciut taniej jeszcze pewnie za coś takiego, bo to nie jest... Chociaż taki zegar też jest czasem, nie wiem, czy te elektroniczne dokładne. Ale ta maszynka to naprawdę... Aha, i mieli kilka modeli, wyższe modele i niższe tej samej firmy i wszystkie za tę samą cenę przy tej maszynce, nie? No taka polityka tutaj cenowa. I tutaj taka miarka do jajek też 4,25 dolara. Także myślę, że taka z fajansu, ja bym chciał z czegoś takiego, to się tam przyjemnie je. I pewnie byłaby dużo tańsza. Trzeba oszczędzać. Kto oszczędza, nie pije, nie pali, ten ma. Idę, jeszcze się spodziewam, że tam jest taki drugi dział, gdzie sprzedają rzeczy do restauracji i tamte gąbki do mycia będą taniej w jednym sklepie. Może się tak zdarzyć. Słuchajcie, na szkle znalazłem dwa zwykłe kieliszki, kupiłem dwa na wypadek, jakby się jeden zbił. Poza tym kieliszki zawsze się przydadzą. Dobra, zakupię jeszcze pół kilo pieprzu, 6,5 dolara. Pieprz z Mondulkiri.
Dobra. Bierę. A tutaj jeszcze takie sprawy. Rum. Tutaj też dużo trzciny cukrowej, tak więc rum robią. Dobra, ja już mam wszystko. Idę do kasy, więcej nic nie potrzebuję. Nie kupuję z nadmiarem. Oszczędnie żyję. Nie wydaję na zbytki. Słuchajcie, zakupy zrobione. No i normalnie to bym wziął tuk-tuka, bo ciężkie te sprzęty. Ale robię kroki, żeby nabierać formy. Także idę z kapcia. A widzicie ten lokal? Chińczyk się przenosi tutaj. Widzicie ten Old Beijing Dumpling? Tam, gdzie wcześniej byliśmy. Teraz będzie miał tu i u góry. Słuchajcie, i ja już wracam na bazę. Nie mam żadnej informacji odnośnie skutera, ale jeszcze mam dla was tutaj komunikat. Niespodziankę. Może źle użyte słowo niespodziankę, ale komunikat. Tak więc zaczekajcie.
Słuchajcie, jako że jestem w trybie sportowym i jest przez to praktycznie minimalna dawka kulinariów na moim kanale, a wiem, że sporo z Was lubi oglądać właśnie ten aspekt życia w Azji, to zapraszam Was na mój film kulinarny, który już sam tytuł mówi sam za siebie, bardzo dużo jedzenia. Ten film niewielu z Was widziało, ponieważ wtedy mieliśmy mało subskrypcji, mało widzów, a myślę, że warto się cofnąć. Tutaj w tle leci zajawka. Oczywiście zaraz pokaże się link, link również będzie pod filmem. Tak więc zapraszam, cofnijmy się do tych moich starych czasów, gdzie żarcie wjeżdżało na stół. A tymczasem pozdrawiam, łapka w górę, komentarz i do następnego odcinka. Cześć!